Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, moi drodzy, ogród, jakiego jeszcze nie było tutaj na tym moim kanale. Nie tylko, że na kanale YouTube, ale nawet nie ma ani rolek, ani zdjęć tego ogrodu, jak on wygląda. Taki mocno spalony, wysuszony, bo taki w tym roku niestety mój ogród jest i ten filmik też będzie o tym. Do tej pory, a ja mieszkam tutaj już piętnaście lat, nigdy przez te piętnaście lat nie zdarzyło się, żeby rośliny na rabatach usychały, żeby trawnik nie był koszony przez miesiąc, a nie, nie robię to od początku sierpnia, jak wykosiłam gdzieś tam początkiem sierpnia, mamy końcówkę, trawnik nie koszony, bo jest wypalony. U nas w sierpniu, tutaj w okolicach Wieliczki, gdzie mieszkam, spadło, ja wiem, może ze sześć litrów deszczu na metr kwadratowy, czyli to jest nic, po prostu jest skała. I te części ogrodu, które są wystawione najbardziej na tą ekspozycję słoneczną, są bardzo mocno przypalone. Ja nawet dzisiaj i wczoraj rozciągnęłam już węża, żeby troszeczkę te rośliny, przynajmniej które kwitną, popopodlewać, bo deszczu nie widać w prognozach. Paprociowa to wygląda tak jak w połowie listopada zazwyczaj. Paprocie po prostu uschły, wzięły i uschły. No jest strasznie, jest tragicznie, ale do takich scenariuszy też trzeba się przygotować i jak do tej pory zawsze pytaliście, czy ogród ma nawadnianie, bo taki, ta, ta zieleń zawsze taka soczysta, pięknie, ładnie zielono, bez za-, żadnych zniszczeń. Tak, ja zawsze odpowiadałam, że nie, nie ma tutaj żadnego nawadniania. Wystarczyło tyle tego deszczu, tej wody z nieba, żeby ten ogród wyglądał pięknie zielono. No a sierpień pokazał totalnie inne oblicze. I takie ogrody, taki ogród też chcę Wam pokazać. To nie jest tak, że zawsze jest pięknie, ładnie. To są place z wypalonym trawnikiem, to są rośliny ozdobne, które są też ususzone, wypalone, zwiędnięte. Hortensje są o połowę mniejsze, w sensie kwiaty o połowę mniejsze, tak żeby taki ogród Wam dzisiaj pokażę. Ale zanim jeszcze przejdę do tutaj obchodu po ogrodzie, po kilku rabatach, to słuchajcie, chciałabym Was zaprosić na moją stronę internetową ze sklepikiem, ze świecami sojowymi i wiankami. Strona to jest w w w kropka manufaktura u Marty pisane razem kropka p l. Zapraszam, tam jest sklepik, jest blog również, gdzie będę wstawiać posty.
O tym, jak te świece powstają, dlaczego powstała manufaktura, dlaczego robię wianki, skąd w ogóle pomysł na to. Także bardzo serdecznie zapraszam, a teraz zabieram Was na spacer po ususzonym sierpniowym ogrodzie. Spacer zaczynam od tego miejsca przy ognisku. Chciałabym Wam pokazać hortensję, która nadaje się do uprawy donicowej. W dużych pojemnikach na pewno sobie da radę. I jest to odmiana Skyfall, dorastająca do jednego metra wysokości. Ona u mnie tutaj jest już czwarty sezon i w takim nieocieplanym dużym garze zimuje rewelacyjnie, nic się z nią nie dzieje, tylko trzeba bardzo pamiętać o regularnym podlewaniu. Ja dodatkowo mam podsadzoną dąbrówkę tutaj, żeby też coś na wiosnę się działo, zanim <laughs> hortensja ruszy, ale ta odmiana rewelacyjnie się do takiej pojemnikowej uprawy nadaje. Natomiast paprociowa, no sami spójrzcie, paprociowa to wygląda jak końcem, mm, końcem października, to nawet nie wygląda tak, nie wyglądała nigdy. Połowa listopada, ech, może końcówka listopada, no zobaczcie, wszystko tutaj opadło, leży, tu już nawet nie ma co ratować, nie ma co podlewać. Zresztą te frondy tutaj tych paproci piór, pióropusznika struśnie, strusiego dorastają do mm, przeszło jednego metra wysokości, więc nawet podlewanie, lanie po tych frondach wody powodowałoby to, że te, papros-, te paprocie po prostu leżałyby pod naporem i wody, i własnych liści. Tutaj, gdzie więcej wilgoci, a to tylko z tego powodu, że co jakiś czas podlewam, podlewam tutaj i bukszpan, i róże, i tutaj są powojniki, więc ten zakątek jakby jeszcze w miarę stoi, natomiast sam środek, sami spójrzcie, nigdy, piętnaście lat tutaj jestem, nigdy tak nie było. No i oczywiście wszechobecne wysuszone plamy na trawniku. Wczoraj podlewałam też tutaj tą rabatę, właściwie rośliny, które tutaj gorzej sobie radzą. Między innymi ta Hakonechloa już zaczynała usuchać. Objawy usychania objawiają się tym, że liście tutaj rulkują się, zwijają, no i ta trawa Hakone tutaj nie wyglądała, więc też dużo wody tutaj wlałam, bo najlepiej po prostu zalewać, tak jak ta Hakone Tutaj przy ognisku, która jest wystawiona na dość spore działanie słońca, no to jest taka odsłonięta ekspozycja. Natomiast tutaj też możecie zauważyć, że im bliżej rabaty, tym trawnik jest bardziej zielony. Natomiast już gdzie to słońce operuje dużo mocniej, to sami spójrzcie, jakie tutaj są plamy duże na tym trawniku, wypalone, wysuszone, rude. I tak jak Wam mówiłam, e, ja po prostu rozciągam węża i podlewam i tam się podlewa e, kolejna rabata, chociaż trochę ratuje. Podlewałam bodziszka, bo pięknie kwitnie. Tutaj w duecie z nawłocią, która się rozsiała. Nie usuwałam specjalnie tej nawłoci, bo to taki piękny, wczesnojesienny akcent na, na rabatach, mimo że nawłoć jest inwazyjna, to w ogrodzie można ją oczywiście tutaj kontrollować. Mimo suszy, ogromnej suszy, pięknie też kwitnie bodziszek Patrysia, który też od czasu do czasu podlewam, bo on akurat jest posadzony w takim miejscu niefortunnym, jeśli są upały, bo świerk konika naprawdę wyciąga bardzo dużo wilgoci. No i te rośliny, żeby tutaj utrzymać, no to trzeba w takie suche lata nawadniać. A tu w oddali wrzosowisko i wrzosowisko też trzeba podlewać. Pamiętajcie o tym, że wrzosy paradoksalnie, żeby utrzymać, żeby pięknie kwitły, to też trzeba regularnie nawadniać. To nie jest tak, że to jest roślina sucholubna. Choć dużo osób tak twierdzi, że wrzosy nie potrzebują wody. Tutaj jak jest sucho, to trzeba raz na jakiś czas bardzo mocno te wrzosy nasze podlać. I zobaczcie, mocno też je na wiosnę co roku przycinamy, żeby były gęste, zwarte i one odwdzięczą się takim pięknym, bujnym kwitnieniem. Moja konstrukcja na trzymanie węża to jest taki pręt metalowy, chyba dziesiątka żebrowana, chyba to jest dziesiątka albo dwunastka żebrowana, na pewno żebrowany. No i tutaj kolega mi dospawał krzyżyki w trzech miejscach, tak żeby na różnych wysokościach móc sobie zawiesić słuchawkę od węża i podlewać nie po kwiatach, a na przykład w same korzenie, bo o to chodzi, żeby nie lać po kwiatach.
Jeszcze Wam pokażę moją cienistą rabatę, która tutaj się znajduje właśnie w przejściu do drugiego ogrodu. Tu jest właśnie ta cienista rabata, którą też od czasu do czasu w takie upały muszę podlać. I o ile, zobaczcie, teraz mech wygląda tragicznie, bo on wygląda tragicznie, bo jest brunatny i wygląda jakby usechł, ale uwierzcie mi, że dosłownie litr wody na taką karpę, kępę mchu i on z powrotem zrobi się zielony. To jest gąbka, która ciągnie wodę i tą wodę potem sukcesywnie uwalnia, ale tutaj na tej wąskiej rabacie ja mam bardzo dużo odmianowych paproci, ale również miodunek, również tataraków, traw, turzyc i do tego ta rabata jeszcze ma dwa lata, więc te roślinki są młode, dlatego tutaj też dość często przychodzę nawet z podlewaczką i podlewam te rośliny, żeby nie uschły, aczkolwiek ta zieleń w tym roku, jak sami widzicie, jest bardziej wymieszana z brązowym niż to było w inne, po inne sezony. Odwracając się, tutaj też mam paprocie, akurat tu jest poletko języczników, które w tym roku musiałam opatykować. E, zaraz Wam powiem dlaczego, ale prócz języczników, które o widzicie tutaj, tutaj, tutaj w koło, wszędzie są języczniki. A tutaj mamy przed nami turzycę, zimozielona albo półzimozielona trawa. Natomiast dlaczego ja musiałam opatykować te moje języczniki? Dlatego, że tutaj mam mały pąd. O tym pądzie też już mówiłam, jest to kasta budowlana sześćdziesięciolitrowa, wkopana w ziemię, obłożona kamieniem. No i mój pies tutaj co dzień zagląda, prawie zniszczył mi jednego języcznika. O tego właśnie tutaj z bodziszka to zobaczcie, zostały same kłącza, trochę liści. No i on sobie tutaj przychodzi i tą wodę chleptie. Natomiast dzisiaj Wam nie będę tutaj pokazywać ogrodu traw i bylin, ale ten ogród w takie upały cierpi najmniej. Mimo że tak jak się wejdzie i popatrzy, no to ja widzę różnicę, że to nie jest takie, wiecie, bujne kwitnienie, bujne, nie są te rośliny tak bujne jak po inne lata, ale oznaki suszy właśnie w takich ogrodach są najmniej widoczne. Ale ten ogród to może Wam pokażę w następnym odcinku, żeby nie mieszać.
I jeszcze oczywiście obraz rozpaczy, czyli trawnik na froncie, przy wejściu do domu tutaj od strony podjazdu i hortensje, których czapuszki w niektórych miejscach, zwłaszcza te tutaj po zachodniej stronie, od zachodniej strony, gdzie to słońce najmocniej operuje, są poprzypalane. Te kwiaty nie są w ogóle duże w tym roku, no bo jak nie było wody, no to one po prostu sobie wegetowały. Floksy też zmęczone. No zmęczone, zmęczone te rabaty, zmęczony trawnik. No cóż, jednym słowem podsumuję takie życie. Skutki wysokich temperatur, braku opadów w moim ogrodzie. Pierwszy raz widzę w takim stanie ogród. Mm, ale jestem ciekawa, jak u Was wygląda sytuacja. Wiem tutaj od dziewczyn na Instagramie, że na przykład północ, która do tej pory, Podlasie czy Mazury, które do tej pory narzekały na brak opadów, w tym roku mają bardzo dużo i dziewczyny, które tam mieszkają, z którymi mam kontakt na co dzień, no, piszą mi, że u nich sytuacja dużo lepiej wygląda. Ale jestem ciekawa, jak w innych regionach Polski, więc piszcie w komentarzach, jak to u Was jest, jak ratujecie swoje rośliny, czy ratujecie. Bo na przykład ja jeszcze Wam jedną taką anegdotę powiem. Byłam w tamtym tygodniu u moich rodziców, u moich rodziców pod Sandomierzem. E, oni mają sady i e, mają też studnie. Do tej pory, do tego miesiąca, do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, korzystali tylko z źródła, które wybijało gdzieś tam niedaleko na podwórku, niedaleko domu mieszkalnego. I w tym roku po raz pierwszy zabrakło wody w studni. Mm. A ta woda tam była od zawsze. To korzystali pradziadkowie, dziadkowie, moi rodzice. I w tym roku zabrakło. I my byłyśmy tydzień temu. <laughs> Ja wiem, że to może dla niektórych dziwnie zabrzmi, ale oszczędzałyśmy każdą kroplę, bo dopiero gdzieś tam został złożony wniosek przez mojego brata, żeby zrobić przyłącz do wodociągu. Już mają tą wodę, no ale przez tydzień trzeba było kontrolować każdą kroplę, patrzeć, czy, ta, czy tam gdzieś, wiecie, przypadkiem jakiś kran nie jest odkręcony. Także są miejsca, gdzie tej wody brakuje.
A jestem ciekawa, jak to jest u Was. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście wchodźcie też na stronę w w w kropka manufaktura u marty kropka p l do mojego sklepiku ze świecami na-, sojowymi, z naturalnymi wiankami, plecionymi przeze mnie, z kwiatów z mojego ogrodu, z łąk. Także zapraszam bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.